Witamy Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch. Czytając pierwsze litery cud. I na tym cudzie już od pewnego czasu są dwa cuda, czyli Grażynka Gull. Witam Cię, Grażynko.
Witam Cię serdecznie, Zosiu, wszystkich naszych słuchaczy również i dzień dobry <laughs> dla wszystkich.
Kochani, przyszliśmy do Was na żywo, żeby Was poinformować trochę o tak zwanych nowościach, które my podejmujemy w działaniu. W związku z tym, że coraz częściej zaczęło się zdarzać w komentarzach takie nieprzyjemne komentarze, szczególnie w moim kierunku, czyli typu: Pani Golis, czy mogłaby się Pani nie odzywać? Pani Golis, czy mogłaby się Pani łaskawie nie wtrącać? I tak dalej, i tak dalej. Ten kanał jest mój, my z Grażynką współpracujemy. To nie jest tak, że ja zapraszam Grażynkę, Grażynka w innych rozmowach jest gościem tylko i mówi, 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 a tutaj będzie trochę inaczej i jakby chcemy trochę zmienić takie zasady. Dlaczego? Dlatego, że chcemy nagrania robić dla ludzi, którym to pomaga, a pomaga dla was, wiemy, bardzo dużą ilość ludzi, że piszecie piękne komentarze, dziękujecie i my chcemy wprowadzić trochę zmian. Bo to oddaję Ci głos, Grażynko, trochę dodaj Ty od siebie, jak Ty to widzisz, bo Ty też na swój kanał dawałaś nagrania i też wiesz, że zdarzały się takie komentarze i nie jest to przyjemne ani dla mnie, ani dla Ciebie, żeby ktoś z mojego kanału mi wypraszał, czy mogłaby się Pani nie odzywać i tak dalej, i tak dalej, nie?
Tak, tak jak Zosia mówi, jest tych wpisów troszkę takich, którzy no, jakby nie, jakby mówią, żeby się pani Zosia nie odzywała. Rzeczywiście to się dzieje. Ja też mam swój kanał i wrzucam te filmiki, żeby z każdej strony można było posłuchać. I nasz kanał w tej chwili wygląda troszkę inaczej. Nie jest to, tak jak Zosia mówiła, że ktoś mnie zaprasza i ja wypowiadam swój pogląd czy zdanie. Tutaj ma to charakter współpracy, czyli jakby chcemy wchodzić w przestrzeń, robić wglądy. W związku z tym, że Zosia również ma bardzo ładne wglądy, więc dzielimy się naszymi spostrzeżeniami i łączymy to w całość. Często to się potwierdzają te wizje, bo dotyczy to danego tematu, a więc najczęściej się to potwierdza, więc uzupełniamy te wglądy i wtedy wypowiada się i Zosia, i ja, mówiąc, co widzimy i ewentualnie komentarze do tego mogą być, pytania. I tutaj Zosia mówiła przed chwilą o tym, że Chcemy to, nie wiem, to jeszcze Zosiu nie mówiłaś, żeby ta grupa była, te spotkania nasze tutaj otwieramy się na wsparcie kanału, prawda? Tych, którzy by chcieli wiedzieć trochę więcej, to będzie też taka ilość osób, którzy by chcieli trochę więcej, możemy się wtedy bardziej otwierać, mówić bardziej otwarcie, ponieważ nie wszystko jawnie można mówić, bo może to zaszkodzić naszemu kanałowi, a dla takich, co chcieliby trochę więcej usłyszeć, takie z dobrego serca wsparcia i wtedy też można zadawać pytania, więcej, pytać się o więcej informacji. Też przez wglądy możemy dawać odpowiedzi takie, które no może bardziej by satysfakcjonowały, byłyby może bardziej poszerzone. Oczywiście dotyczy to pytań no, takich, na które można <laughs> odpowiedzieć, bo czasami ludzie pytają o takie rzeczy, że lepiej nie poruszać tego tematu albo za bardzo się nie wypowiadać. No ale to też dotyczy wizji i naszej wiedzy, bo też jesteśmy ludźmi, więc nie musimy być alfą, omegą i wszystko wiedzieć. Także tak to wygląda.
Fajnie, dziękuję Ci bardzo. Tutaj Leokadia Lako Strzewa, nie wiem, pisze: witam panie, proszę blokować od razu takie osoby dyktujące warunki. Wiesz co, tylko to nie jest takie proste, ponieważ my robimy nagrania, bo czasy są dosyć, nazwijmy to, niebezpieczne, żeby wchodzić tak na wizję, wiecie, bo no, myślę, że osoby świadome wiedzą, o co chodzi, dlaczego robić taki wgląd. No są energie, którym to nie na rękę, nazwijmy to tak najprościej. Więc my nagrywamy takie audycje, żeby to było w spokoju i później dajemy wam jako premierę te wglądy, więc my wszystkiego nie jesteśmy w stanie doglądać, że tak powiem, bo mamy naprawdę dużo pracy i sesje, i nagrania, i tu różne rzeczy. Także postanowiłyśmy, jak Grażynka powiedziała, pod filmikiem macie numer konta, nie ma jakiegoś dyktowania warunków absolutnie tutaj, bo wiecie co, jak to się przesieje właśnie, komu tak naprawdę zależy na tym, żeby słuchać nas i tych wglądów ewentualnie, i tych, bo wiecie, że my musimy cedzić, używać <laughs> zamiennych słów i tak dalej, jeżeli to jest publiczne. I część ludzi nie rozumie i no właśnie piszą takie różne, no tak jak powiedziała Grażynka, nieprzyjemne komentarze. W związku z tym, jeżeli wam zależy na tym, żeby z nami być, żeby mieć bliższy kontakt, to tutaj pod filmikiem macie numer konta, symboliczna kwota, taką, jaką uznacie od serca. I wtedy będziemy robić nagrania również na wasze zapytania. Na wasze zapytania, ale dostęp do tego będziecie mieli tylko wy. No i te osoby wspierające nasze rozmowy będą miały też dostęp do takich innych materiałów. Może będziemy robić taką medytację spontaniczną. Także jeżeli chcecie być z nami i żeby nam, nazwijmy to tak, nie przeszkadzano, to zapraszamy Was do tego. I tu macie link pod nagraniem do grupy, ale ta grupa, z tej grupy są spotkania i możecie dołączyć do grupy tak zwanej zamkniętej. To jest grupa warsztatowa, grupa wznosząca, bardziej rozwojowa. A tu mówimy o wspierających symbolicznie, to będzie inna grupa. Także to tyle od nas. Dużo nagrań robiłyśmy, dużo korzystacie z tego, bo to widać, że się uspokajacie, bo my nie straszymy. My przekazujemy to, co widzimy w najbardziej delikatny sposób, żeby nie napędzać tego. I w naszym poczuciu bardzo pomagamy wam i planecie, żeby nie było tej energii, wiecie. Więc my jeszcze zrobimy nagranie, ono będzie dla was jako premiera, jako ciekawostkę was zachęcimy, co w trawie piszczy, kto tak naprawdę na tych torach, kto to tam, to tamto. <laughs> Musimy znowu cedzić przez zęby, żeby nam tego nie zbanowali znowu. Także takie rozmowy, jak Grażynka powiedziała, ja jeszcze raz przypomnę, będą dla was, tych wszystkich, którzy zechcą dobrowolną kwotą wesprzeć nasz czas, nasze serce, nasz wgląd i wtedy będzie to dla ludzi, którzy naprawdę z tego skorzystają. Do takiego wniosku doszłyśmy. Jeżeli wam to odpowiada, to zapraszamy do ewentualnie, jak macie pytania, to macie pod filmem kontakt, możecie pytać. Grażynka jest na innej, inną ma, uciekło mi słowo, czas, no 9 godzin jest różnicy.
6. 6.
6?
6.
6.
6. Mhm.
To 6 godzin.
Różnic.
To jest sporo, więc jeżeli ja jestem dostępna, napiszcie do mnie, bo Grażynka akurat jest jeszcze zakopana, dlatego stąd te pomysły, jak pomóc jak największej ilości ludzi, bo indywidualna sesja to jest jeden człowiek.
Tak. Tak.
Ale jak pomóc większej ilości ludzi, bo my widzimy, że was to wspiera, że jak wchodzimy na wizję, to nasze kochane panie i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jeszcze zrobimy wam to nagranie, żebyście wiedzieli, co w trawie piszczy. Przyjrzymy się jeszcze wielu takim innym sytuacjom, rzeczom, które się dzieją.
na ile źródło pozwoli nam w to wejść i wgląd zrobić. Także tak tyle informacyjnie. Jeżeli uważacie, sporo jest na wizji, 49 osób, a dwie osoby tylko napisały i przywitały się, więc no mówimy do Was wszystkich. Także tyle kochani na ten moment i myślę, że to jest dobry pomysł. Jest Ryszard, pozdrawiam serdecznie i my również Ciebie, Ryszardzie, pozdrawiamy i zachęcamy do odsłuchania na początku. I Marzannę również. Fajnie, że się przywitaliście, a więc my idziemy działać, słuchajcie. I tyle informacji z naszego serca do waszych serc. Serca płynie, do serca trafia. Proszę, chciałaś, Grażynko, jeszcze coś dodać?
No, chciałam podziękować, że jesteście, że słuchacie. Myślę, że przyjmiecie ze zrozumieniem te nasze informacje, które przekazujemy, że jest to zrozumiałe i że takie decyzje podjęłyśmy, jest to potrzeba jakby czasu i sytuacji, w jakiej jesteśmy i powiedzmy naszego czasu, który poświęcamy, który jest też naszą pracą. I tak jak Zosia przed chwilą powiedziała, że jest to praca na rzecz całości, prawda? To jest i dla was jako całość, jako ludzi, którzy słuchają istot i nawet całej planety praca, bo praca indywidualna jest tak, no, jest to poświęcenie czasu jednej osobie, co jest bardzo cenne, bo każda jedna osoba, której można uratować duszę, czy związać się z nią, pomóc na jej drodze rozwoju jest cenne. Każda jedna dusza jest cenna, ale z naszej strony jako terapeutów wymaga to dużego poświęcenia i jest to bardzo pracochłonne. No i ja przynajmniej wiem, że Zosia też czuje się zmęczona po takich sesjach, bo no, wymaga to więcej energii i postanowiłyśmy bardziej na szerszą skalę poprowadzić takie spotkania, sesje, które mogą być rozwojowe i uzdrawiające dla nas wszystkich i dla planety, bo to można na rzecz Ziemi, która teraz potrzebuje jak najwięcej wsparcia. Planeta Ziemia, Polska, prawda, można to do Polski się też ograniczać, żebyśmy jesteśmy Polakami i więcej chcemy wiedzieć i nas to interesuje, ale cała planeta jest też naszą. Ja uważam, że granice, które powstały, są to sztucznie stworzone granice. Jesteśmy ziemianami, jesteśmy istotami kosmopolitami, a nie jakimiś podzielonymi istotami, gdzieś granice nas podzielono sztucznie, ci globaliści i to jest wkurza. Ja się nie czuję ograniczona do jednego kraju. Jesteśmy wszystkim, prawda, z całą naszą ziemią, planetą, a nie nam gdzieś każą lub zakazują lub nakazują, że nie możesz granicy przekroczyć, gdzie jesteś jej świętym dzieckiem tej ziemi, a oni ci zabraniają przekroczyć granicę na swojej własnej matce ziemi. No jest to, no ja wiem, że to się zmieni wkrótce, Że i tych granic nie będzie, że to się pozmienia, bo w tym kierunku to wszystko idzie. No się rozgadałam trochę, już <laughs> poszłam dalej, no ale myślę, że to na dzisiaj ta informacja wystarczy, a więcej możemy właśnie rozwijać te tematy i waszych to, co będziecie chcieli pytać, i rozwoju, i pracy z ziemią, z wami w takich już i spotkaniach, bo to jest organizacyjne spotkanie.
Fajnie, fajnie, fajnie.
Także to dziękuję.
Tak, tak. Bo no ja dodam to, co doszły osoby, to co powiedziałam, wiecie, polowanie jest. Ja na przykład dałam taki post na Facebooku, on taki <laughs> niewinny był tak naprawdę i już dostałam ostrzeżenia od Facebooka, że ono nie usunęli mi jeszcze, nie zablokowali, ale że to odbiega. Pisze do nas Joanna Bagiński, witam kochane panie Chicago, witamy Chicago.
O, wspaniale.
Także Chicago dobrze, żeby wiedziało, że jak, no może odsłuchajcie od początku, o co nam chodzi, bo tak jak powiedziałam, cedzenie tych informacji może nie dla wszystkich jest jasne, ale my musimy to cedzić, bo ja opowiadałam u siebie na kanale, ale powiem to krótko na przykład o co chodzi, jaka jest sytuacja, że miałam zdarzenie w szpitalu i do lekarza powiedziałam, że przepraszam, panie doktorze, pan jest gościem w moim kraju. A pan doktor uniósł się, mówi, niech pani uważa, co pani mówi, rozmowa jest nagrywana, ja zgłoszę do odpowiednich służb. Więc rozumiecie, takie rzeczy dzieją się, musimy uważać.
I
Wiecie o tym? Tak, proszę Grażynko.
to coś tutaj było, co mówisz, Zosiu, dość głośne, że ktoś stracił życie przez to, że obcokrajowiec nie zrozumiał pacjenta.
Tak, 4 ich było.
Czterech ich było, nie zrozumieli pacjenta.
4 lekarzy i żaden nie mówi, to znaczy stetoskop.
Po prostu miał alergię, dostał wstrząsu i nie zrozumieli, że on tego wstrząsu dostał, że trzeba otrzymać leki przeciwstawne, czyli antyhistaminowe, których nie otrzymał, bo go nie zrozumieli.
Tak.
Jeszcze mu dołożyli. Jeszcze ten wstrząs się powiększył.
No właśnie.
No chyba to już bez względu na to, na przyczynę, ale niezrozumienie przyczyniło się do śmierci, więc albo muszą dobrze znać język polski, jeżeli w Polsce chcą pracować w polskich szpitalach, albo po prostu nie mogą pracować zdecydowanie. Ktoś, Polaków, przede wszystkim to jest Polska, tu Polacy powinni pracować.
Tak, tak.
No ja tu ja akurat jestem też gościem w tym kraju. <laughs> I jakby zapytał,
No ale przepraszam cię, Grażynko, gdyby ktoś ci powiedział, że jesteś gościem w Pensylwanii, to byś się obraziła?
nie obrażę się. Nie.
Tak jak ja powiedziałam panu doktorowi, że ja byłam 17 lat w Niemczech i gdyby mi Niemiec powiedział, że jestem gościem w Niemczech, ja bym się nigdy nie obraziła, bo ja Niemką nigdy nie będę.
Nie. Oczywiście. Oczywiście.
I byłam rzeczywiście gościem w ich kraju przez tyle lat.
Dokładnie. Tak jest.
Więc tutaj, rozumiecie, zobaczcie wagę sytuacji.
Tak.
Chcemy rozmawiać o tym, żebyście uważali w takich urzędach właśnie, jak przed chwilą powiedziałyśmy, żebyście mieli świadomość tego, co wam podają, o wszystko pytajcie. Tego nie możemy tu mówić, bo zaraz będzie, wiecie, ban, zamknięcie buzi i wiecie też, ilu światłych ludzi, lekarzy zamknięto w więzieniach, psychiatrykach, ilu uczciwych posłów czy innych ludzi, którzy głosili prawdę. Wy o tym wiecie.
I to jest system mafijny, jak nie mogą sobie poradzić z takim delikwentem, to ruszają w stronę rodziny, więc to jest naprawdę niebezpieczne.
Tak, tak.
Ci ludzie no, odważni, pełni Polacy z otwartym sercem, no tracą, jak się ile nas ginie tych, którzy za dużo powiedzą, prawda?
Tak.
Już nie mówię, że zamkną w psychiatryku, co też jest no, odizolowanie od społeczeństwa, ale giną, mordują, zwyczajnie wypadki powodują jakieś choroby, także tu naprawdę musimy.
Ale oczywiście,
Ja muszę dodać, że ja też mam ten swój kanał, tam mam najczęściej te filmiki, które oglądamy i tam miałam kiedyś taki fajny filmik, chcę powiedzieć, na co trzeba zwracać uwagę. Zrobiłam taki ładny filmik BHP energetyczne. No to jest niewinne, słuchajcie. Wiele w tych filmików jest, ale ten zniknął. Już im się nie podoba, żebyście się ratowali, chociażby osłaniali.
Dokładnie.
No zobaczcie, no BHP, ja myślę, że my to też trzeba będzie, może nie całościowo, ale trochę tego BHP energetycznego trochę przemycić, żebyśmy byli świadomi tego, jak się przeciwstawiać.
Tak.
No oczywiście energetycznie, prawda, żeby nas nie atakowano, żebyśmy się bronili. No.
Dokładnie, dokładnie. Także widzę, że tutaj piszecie słowa poparcia i że rozumiecie, bo tak jak powiedziałam, stetoskop nie oznacza lekarza. Nie wiem, czy wiecie, że z tamtego kraju, no bo jak tak powiedział pan doktor, to już wiedziałam, skąd jest. I jest to jedyny kraj, który przyjeżdża do nas i nie potrzebuje nostryfikować dyplomu.
No proszę. Mhm.
No to tak przesedzę między zębami, prawdopodobnie studiują e-learning i przyjeżdżają sobie praktykować. No i człowiek, ale jak Grażynka powiedziała, z uczuleniem, tak, po prostu musiał umrzeć, bo pacjent nie rozumie. Ja jeszcze na zakończenie dodam, bo niektórzy z was wiedzą, Tenże doktor napisał mi diagnozę, że mam, nie rozmawiał ze mną, ani podszedł, tylko co mnie serce złapało. 1 listopada miałam taki rzut na serce, a część was wie, że wielu ludzi ma ten rzut na serce. Roman Nacht odszedł, Janusz leży i tak dalej, i tak dalej. I ja z tego powodu wezwałam pogotowie, a w diagnozie dostałam od lekarza z innym akcentem, że mam zaburzenia psychiczne i że kieruje mnie do szpitala psychiatrycznego na leczenie psychiatryczne. Więc ja później z nim jeszcze rozmawiałam, ale nie o tym rzecz, tylko chcemy wam mówić o takich rzeczach, gdzie możecie się pewnych rzeczy ustrzec, żeby dbać też na ile można i się nie dać. Bo gdyby ktoś był bardziej przestraszony, to by się wystraszył tego, co powiedział pan doktor, że zgłosił pewnym służbom. Ja mówię, ja przepraszam, ja jestem porządnym obywatelem, ja się żadnych służb nie boję. No i tak, tak, tak.
Niech się sam skieruje do zakładu psychiatrycznego.
Także słuchajcie, to jest to, jak ja komuś mówię, to jest niewiarygodne. Ja poszłam z dolegliwością serca, mam strofantynę, 3 psiki pod język i wezwałam pogotowie, bo tak wiem, że można uratować się przed zawałem, czyli tę pierwsza pomoc ja mam swoją i zawołałam pogotowie, <laughs> więc diagnozę dostałam taką, że trzeba będzie poszukać jakiegoś, wiecie, dobrego lekarza, żeby przebadał <laughs> psychiatrycznie i to odkręcić, kolokwialnie mówiąc, bo to nie są żarty.
Nieprawdopodobne.
My wam będziemy mówić, że to jest pewien plan też, żebyście o tym wiedzieli, że te pewne rzeczy, żeby zrobić nas kukuruku kuku, to jest pewien plan.
Tak.
Plan, no to wam powiemy, bo żeby nam tutaj zaraz ktoś nie naskoczył, bo o, tu Agnieszka pisze, ja dostałam zapaści i lekarz podał mi leki na uspokojenie. No.
<chuckles> No dobre. <chuckles> No to tak samo jak u ciebie na zagrożenie przedzawałowe serca się wysyła do zakładów psychiatrycznych.
No, no. Serca, tak.
To już jest to już jest na leczenie jeszcze, tak.
I na leczenie psychiatryczne, zaburzenia psychiczne.
Tu by przydał się kardiolog, a nie psychiatra, prawda? No to ja myślę, że dlatego doktora by się przydał psychiatra dobry, który taką opinię wystawił.
No. <laughs>
Niech sam idzie do tego zakładu. <chuckles> To wyraźnie jest tu coś nie tak.
No, no dokładnie.
Tak.
Dlatego chcemy, rozumiecie, no widzicie, że to my nie wiemy, kto nas słucha, a uszy mają, nie mają uszu, a mają.
Mhm. A mają i
<laughs> I nas słuchają i później, wiecie, no my też mamy rodziny i tak dalej, nie? Więc chcemy mówić do tych, którzy chcą nas słuchać, rozumiecie? Ja myślę, że dużo z was rozumie, że tak powiem, nie? O czym mówimy. Także macie, tak jak powiedziałam, reasumując, pod filmem macie numer konta, dobrowolna kwota, czy to będzie 10 zł, 20, my nie od was, nie chodzi o wymaganie jakieś, tylko chodzi o Wyselekcjonowanie ludzi, którym naprawdę zależy, żeby coś tam się dowiedzieć, współpracować i pomóc naszej kochanej Polsce, naszej ojczyźnie i planecie, jak Grażynka powiedziała, bo jednostki, no to dłużej trwa po prostu, a czasu już nie ma na takie, wiecie, jak będę gotowa, czy jak przyjdzie czas.
Tak.
Naprawdę nie. Także zapraszamy bardzo serdecznie i no będzie jeszcze jedno nagranie ciekawe, bo sama jestem ciekawa, kto stoi za tym rozwaleniem torów.
Co wyjdzie. <chuckles>
<laughs> To taka ciekawostka, już was zachęcamy i nie tylko.
No właśnie, to już trzeba podejrzeć. Tak.
Także dziękuję Ci bardzo, Grażynko. Państwu dziękuję za uwagę i do następnego razu.
Dziękuję również. Do następnego razu.